Miałem to wideo rozpocząć od takiego żarciku święta, święta i po świętach, ale choinka dalej z nami, więc czas ogłosić wyniki świątecznego giveawayu. Niestety nagrywam to wideo już drugi raz, bo w połowie nagrania poprzedniej wersji zorientowałem się, że zapomniałem włączyć nagrywania dźwięku. Więc tym razem bez żadnych żarcików zapraszam Was na ogłoszenie zwycięzcy świątecznego giveawaya na kanale Koszyk After Hours. Moi drodzy, przede wszystkim bardzo się cieszę, że tak tłumnie wzięliście udział w tym konkursie. Za sugestią mojego znajomego Maćka z kanału Nowa Era Lego, do którego sprawdzenia Was serdecznie zachęcam, do wybrania losowego komentarza użyłem narzędzia commentpicker.com, strony, która po wpisaniu adresu URL danego wideo na YouTubie i spełnieniu kilku checków, ustawieniu kilku opcji, pokazuje listę osób, listę komentarzy, które biorą udział w losowaniu, a potem wybiera losowy komentarz. Dzięki temu wiem, że aż 130 komentarzy bierze udział w tym losowaniu, a że wykluczyłem też duplikaty, to wiem też, że 130 osób wzięło udział w tym konkursie. No wielkie dzięki, bardzo fajnie, że tak Wam się to spodobało. Już w tym momencie wiem, że możecie się spodziewać kolejnych giveawayów. Oczywiście tym razem większość z Was będzie niezadowolona, bo zwycięzca może być tylko jeden, ale pamiętajcie, następnym razem może szczęście uśmiechnie się do Was. Mam też nadzieję, że osoby, które zostawiły subskrypcję, nie uciekną z tego kanału po ogłoszeniu tych wyników, no bo pamiętajcie, jedynie będąc subskrybentami kanału Koszyk After Hours możecie mieć pewność, że będziecie na bieżąco informowani o najświeższych giveawayach, które będą miały tu miejsce, giveawayach czy innych konkursach. No ale myślę, że gadam sobie i gadam, a tak naprawdę wszystkich interesuje to, kto wygrał konkurs, kto odbierze zestaw Podwórko Świętego Mikołaja. Nie martwcie się, nie będzie to ten otworzony zestaw. Na szczęście miałem te zestawy w ilości sztuk dwóch, dlatego zwycięzca dostanie świeżutkie, pachnące, nieodpakowane pudełeczko, które wyślę do niego na jego adres, również free of charge. Ale nie ma co przedłużać, uruchommy maszynę losującą. Ja tylko wpisuję tutaj adres, już mam wpisany tak naprawdę, adres mojego wideo, ustawione kilka czeków, tak żeby nic się nie duplikowało, żebym miał pewność, że osoba, która wygra, jest też subskrybentem i naciskam wielki przycisk start. Wy w tym momencie widzicie to losowanie na własnych ekranach i widzicie też, że właśnie niedługo, być może w tym momencie zatrzymało się na profilu. No i powiem wam, że moje serce bardzo się raduje, bo konkurs, bo zestaw dostanie kolega o niku Klocki. Swoją drogą musimy wreszcie dojść do tego, jak ty się nazywasz, a ja to muszę wyryć w swojej pamięci, bo Klocki jest też regularnym bywalcem wszelkich live'ów, jest osobą, która bardzo mocno udziela się w społeczności tego kanału i z szaloną radością, z wielką radością Przerwa na sąsiada wiercącego w suficie. Z wielką radością wyślę mu ten zestaw. Wszystkim innym, którzy brali udział w konkursie, którzy zostawili komentarz, zlajkowali wideo, zostawili subskrypcję, bardzo dziękuję. Widziałem, że ponad 70 kilka nowych subskrypcji kanału doszło. Mega się z tego cieszę. Tak jak już mówiłem, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, nie tylko po to, żeby wygrywać kolejne konkursy, ale również, żeby sprawdzać inne wideo, które będą się pojawiały, bo jest nas już tutaj 750, więc coś mi każe myśleć, że jednak niektóre przynajmniej z tych filmów są ciekawe i interesujące. Tymczasem za dzisiaj bardzo serdecznie Wam już dziękuję. Klocki, pamiętaj, żeby odezwać się do mnie na Instagramie, na profilu Koszyk After Hours. Tam ustalimy dokładnie co, gdzie i jak. No a za dzisiaj raz jeszcze wielkie dzięki i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Już niebawem zestawienie moich top 10 zestawów LEGO 2021. Spoiler, tamto wideo też nagrałem i również nagrałem bez dźwięku, dlatego czeka nas dogrywka. Cześć!